W istocie niestety sprawdzają się te prognozy, o których wczoraj mówiliśmy. W istocie z południa na północ wędrują chmurzyska, czasem tu i tam popuszczą, ale dziwne te deszcze, bo w ciągu minuty lunie jak z wanny, a potem kolejna minuta i sucho, i cicho, i sza. I tak będzie podobno do końca wakacji. Tymczasem za pięć szósta, dzień dobry. Wszyscy średnio wyspani pracownicy T V P Info mówią Państwu witamy serdecznie. Za pięć szósta w tej chwili, czternastego sierpnia, dwieście dwudziesty szósty dzień roku. Dziś Alfred, dziś Euzebiusz, dziś Kalikst i Maksymilian świętują. Wszystkiego dobrego. Słońce wstało, nieważne o której wstało słońce. Trzy czwarte wakacji za nami, to jest smutne, ale jakoś te dwa następne tygodnie trzeba będzie dzielnie przeżyć. Informacje dnia na dziś. Wczoraj w Zurichu sportowych emocji nie brakowało. Mamy drugi medal na lekkoatletycznych mistrzostwach Europy. Robert Urbanek zdobył brązowy medal w rzucie dyskiem. Trochę tych medalowych szans przed nami, więc skrupulatnie wyliczymy wszystkie co do sztuki. Inny pan Robert miał wczoraj bardzo ważny dzień. Pierwszy raz zagrał w barwach Bayernu. Robert Lewandowski, dokładnie pilnowany przez obrońców Borussii, nie pograł sobie najszczególniej, nie miał okazji, by pokazać, co potrafi. Bayern przegrał zero do dwóch, a Superpuchar Niemiec trafił do gabloty Dortmundczyków. To przyzwoite zachowanie, tak od razu po rozwodzie bramki strzelać byłoby nieelegancko. Ale sport to nie jest jedyny temat dzisiejszego poranka. Wrócimy do sprawy, którą zajmowaliśmy się wczoraj i przedwczoraj. Śmierć tysiąca osób, czyli połowy zarażonych. To jest najnowszy bilans wirusa eboli. W kontekście tych tragicznych doniesień o wiele bardziej szokujący wydaje się fakt, że z Liberii kilkanaście dni temu wróciła grupa wrocławskich licealistów i nikt po powrocie nie sprawdził stanu ich zdrowia. Tymczasem, jak informują specjaliści Głównego Inspektoratu Sanitarnego, jeśli ktoś przebywał w rejonie zagrożenia, powinien podlegać trzytygodniowej kwarantannie. Jednocześnie jednak nie ma żadnych podstaw prawnych, by zmusić obywatela, aby zgłaszał swój wyjazd w miejsce, gdzie ebola zbiera śmiertelne żniwo. Cały czas śledzimy, śledzimy także pod warunkiem, że się da. Biały konwój, dwieście osiemdziesiąt rosyjskich ciężarówek wiozących podobno pomoc humanitarną. Jeszcze wczoraj miało być na ukraińsko-rosyjskiej granicy. Tymczasem na wschodzie Ukrainy ciągle niespokojnie, ciągle groźnie. Na okolice Doniecka znowu spadły bomby. Udało się, no prawie się udało. <laughs> Lekko tylko przyłapana na delikatnym spóźnieniu.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie redaktor Rudnik, dzień dobry. No to szósta, no to co nowego?
Zaczynamy serwis.
A na początek tajemniczy konwój z rosyjską pomocą humanitarną dla wschodniej Ukrainy. Kolumna dwustu osiemdziesięciu ciężarówek zmierza w kierunku Rostowa. Mają to pokazywać zdjęcia opublikowane przez brytyjskiego korespondenta Stevie'ego Rosenberga na Twitterze. Jeśli się nie myli, oznaczałoby to, że uzgodniona wcześniej ze stroną ukraińską trasa przejazdu konwoju została zmieniona. Polacy na światowych boiskach.
To nie dali rady tym razem, co prawda. Panie Robercie, pan się nie przejmuje, jeszcze pan się tych bramek nastrzela, że ho, ho. E, mówiła Marzena Słupkowska wczoraj państwu, że przez Polskę z południa na północ będą się przewalały takie bardzo paskudne zjawiska atmosferyczne. Przewaliły się, mamy dowody na to, dzięki państwu zresztą. Gdzieś o trzeciej nad ranem panu Robertowi, panu Grzegorzowi. Nie chciało się spać, nie mógł spać po prostu. Ja się wcale nie dziwię, przy takiej iluminacji spać się nie dało. Nagrał, przesyła, pokazuje. Tak to wyglądało gdzieś o trzeciej nad ranem. Cisza i spokój, aż tu nagle? Aż tu nagle.
Czekaj, czas budować napięcie.
No.
Mhm.
Błysnęło. Bez efektów dźwiękowych, co prawda, ale podobno cała noc taka i podobna. Więc jeśli mają państwo coś lepszego, zachęcamy, wysyłajcie koniecznie, zobaczymy, jak ta mapa pogody wyglądała w Polsce w nocy, która za nami. A teraz coś dla ludzi o silnych nerwach chyba, bo żeby tyle czasu o tej samej porze robić jedno zdjęcie, no to trzeba mieć naprawdę sporo samozaparcia. Czy można zmieścić bowiem siedem lat w półtorej minuty? Można. Jest kanadyjski nastolatek, który postanowił przez siedem lat codziennie robić sobie selfie, czyli no, wiedzą państwo co, w różnym tle i w różnych okolicznościach. Kiedy zaczął przygodę z aparatem, miał dwanaście lat, no i na początku myślał, że eksperyment potrwa tylko przez rok, ale potem się okazało, że efekt jest niebywale ciekawy, więc się zdecydował kontynuować taki eksperyment przez kolejnych sześć lat. Oto efekty. Proszę tego w domu nie robić, bo na tych zdjęciach widać, że się starzejemy, krótko mówiąc. Sześć lat jeszcze wytrzyma, ale potem może być kłopot. Chociaż panie mówią, że fajny chłopak.
Mhm.
Mhm. Marzena Słupkowska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Sprawdziło się niestety, co mówiłaś wczoraj. Grzmiało, hulało, wiało i lało.
Mieliśmy cichą nadzieję, że może jednak nie będzie aż tak, ale wszystko się sprawdziło zgodnie z planem synoptyków. Tyle dobrego, że ranek jest ciepły. Od czternastu do dziewiętnastu stopni pokazują termometry. Wczoraj mieliśmy w Pile na przykład dziewięć, więc
No ta dziewiątka taka była mrożąca krew w żyłach.
Nowy biegun zimna.
tak, taka przypominająca, że wrzesień już niebawem.
Mhm.
A dzisiaj całkiem przyjemnie na zachodzie, powiedziałabym, na południowym zachodzie. Początkowo na pozostałym obszarze, no spójrzmy najlepiej na mapę. Jeszcze dużo chmur, zwłaszcza na wschodzie. Przed południem najwięcej przejaśnień na zachodzie, tutaj nawet rozpogodzenia, ale jeszcze też może popadać deszcz. Przy czym na pewno tego deszczu na wschodzie będzie znacznie więcej, na północnym wschodzie również. Na krańcach wschodnich niewykluczone burze.
Po południu zdecydowanie więcej słońca i to jest ta dobra wiadomość, a mniej deszczu. Na zachodzie już raczej bez opadów, a na wschodzie opady coraz słabsze. Na krańcach południowo-wschodnich może jeszcze zagrzmieć. I temperatura od dwudziestu jeden stopni w Suwałkach przez dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie do dwudziestu czterech na Podkarpaciu. Ciśnienie spada. W dalszym ciągu już wczoraj zaczęło. W południe na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. Jutrzejszy dzień, powiem szybko, świąteczny piątek przyniesie więcej słońca.
To dobrze, bo przyda się wszystkim tym, którzy będą chcieli zobaczyć, jak wygląda Wojsko Polskie w pełnej krasie okazałości.
I którzy będą chcieli paradować, też im się przyda.
To prawda.
Tak, a to wytrzymałe chłopy, oni dadzą radę na pewno. Marzenko, bardzo dziękujemy za prognozę.
Dziękuję.
Kwadrans po szóstej. Teraz różnie się ludzie budzą o poranku. Nawet ten zespół do różnych środków się musi uciekać. Nas własnych wymieniać nie mogę, ale, ale bywa, że, że syczy dookoła. Gdybyście Państwo mieli kłopot z przebudzeniem i z takim, z propozycją na uśmiech o poranku, to odsyłam do tych zdjęć, które Państwo za chwilę zobaczą. To jest dżentelmen, który ma kozę. Koza jest maleńka i pan tę kozę pieści i głaszcze. Ale kiedy przestaje głaskać, to koza mówi:
A to jest koza?
nie, bez dźwięku nie udało się. Tak, to jest koza. Jak się uda z dźwiękiem, to następnym razem poprawimy. A teraz już mamy dla Państwa propozycję, żeby się przenieść w um, województwo lubuskie. Tak, to jest dokładnie Polish Open Helicopter Cup. Niezwykła konkurencja, niezwykłe zawody, a w niej także polskie skrzydła, śmigła raczej. Odlatujemy więc. Rywalizacja w czterech konkurencjach śmigłowcowych, a Polacy między najlepszymi. Jak zapytacie każdego mistrza drążka czy wolantu, powie banalne, banalne, nic prostszego, tylko pilotować śmigłowiec. No dobrze, teraz już naprawdę skrót informacji. A ta historia byłaby ciekawa, nawet gdyby dotyczyła dorosłego. Przetrwać dwa tygodnie w tajdze bez namiotu, śpiwora, kompasu, ciepłej kurtki, zapasów jedzenia. To jest coś. Ale teraz proszę sobie wyobrazić, że w ten sposób dwa tygodnie przeżyła dziewczynka, która ma trzy i pół roku. Wyszła do lasu szukać ojca strażaka i zabłądziła. Skrajnie wyczerpaną znaleźli ją ratownicy. O tej małej, dzielnej Karinie opowie Państwu teraz Maria Stepan. Dały radę i tym razem. szósta dwadzieścia trzy o pogodzie twój urok, ale do czasu. W Nowym Sączu w wyniku nawałnicy właśnie ranna została jedna osoba. Tam pozrywane dachy. Mówi się, że wystąpiło zjawisko trąby powietrznej. Sprawdzamy teraz. Łączymy się ze starszym brygadierem Pawłem Motyką, zastępcą komendanta Straży Pożarnej w Nowym Sączu. Witam pana.
Witam, dzień dobry.
Niech pan nam opisze to zjawisko i jego skutki. Starszy brygadier Paweł Motyka, P S P Nowy Sącz. Po nocnej nawałnicy bardzo dziękujemy za tę informację.
Dziękuję bardzo.
Dmuchnęło i to jak gdzieś tam w Starym i Nowym Sączu dziesięć budynków pozbawionych dachu, kilka z mniejszymi uszkodzeniami, ale jak słyszymy, mieszkańcy i strażacy poradzą sobie sami, ale ostrzeżenie ciągle aktualne. Jadąc w tym kierunku, bierzmy pod uwagę, że dotrzeć tam może być trudniej niż zwykle. Serwis za chwilę.
Wrocławska.
Jak już mówiliśmy kilka minut temu, pogoda może być malownicza, ale też może być groźna. Stary Sącz, tam kilka budynków pozbawionych dachu po nocnej nawałnicy. Będziemy wracali do tego tematu na pewno. Zapytamy też Marzenę Słupkowską, jak się pogoda będzie kształtowała w tym dniu i w nocy, która być może przed nami równie gorąca i, i niepokojąca, co ta, co za nami w niektórych miejscach Polski. Ale to za chwilę. Tymczasem niektórzy twierdzą, że w tańcu liczy się poczucie rytmu, znajomość kroków, a w przypadku panów także, cokolwiek by to znaczyło, rama. Teraz pokażemy przykład na to, że no, mało ważne jak i gdzie, najważniejsza jest dobra zabawa. Oto mistrz strzelania z biodra i mieszania nóżką na wszelkich dance floorach. Pan Haczat...
Ale już pod koniec puch. <laughs> Troszeczkę.
Nie wiadomo jak długo tańczył. Pan Chaczaturian byłby dumny z całą pewnością z takiej wersji.
No, na pewno.
No dobrze, Marzenko droga, zdaje się, że radary tu i tam zawiodły. Tego nie przewidziano, co nawiedziło Nowy Sącz, Stary Sącz.
Przewidzieliśmy, że będą przychodziły burze i burze przeszły. Myślę, że nikt nie jest w stanie z dokładnością, gdzie będzie jakakolwiek trąba powietrzna. Nie ma po prostu takiego systemu. Nawet jeśli jest jakieś prawdopodobieństwo, to takiej informacji nikt nie poda. A burzom zawsze na ogół towarzyszy i porywisty wiatr, i czasami intensywne opady, i w zależności od tego powodują i uszkodzenia linii energetycznych, trakcji kolejowych, tak jak to miało miejsce w Starym Sączu.
Mówią.
Precyzyjnie pewnie stopnia gwałtowności takich zjawisk nie można określić.
Nikt nie opisze. Ale zauważcie, mówią eksperci, że mówienie o zmianie klimatu to jest lekka przesada, ale ja nie pamiętam, żeby w Polsce za moich młodych lat powstawały trąby powietrzne. Teraz powstają.
To za moich czasów już nawet w dzieciństwie pamiętam, na Podkarpaciu bardzo często przychodziły te trąby powietrzne.
No to tam u was na Podkarpaciu tam może tak.
<laughs> Ja nie jestem z Podkarpacia, ale rzeczywiście zdarzały się. Jeśli zdarzały się, to najczęściej na Podkarpaciu, sporadycznie, to prawda, Marku. Zdarzyła się też kiedyś na swego czasu na Kujawach, ale nie jest to zjawisko tak popularne jak w Stanach Zjednoczonych.
Dlatego ja się upieram, że klimat się zmienia. A teraz do map.
A teraz do map. W tej chwili, proszę Państwa, najwięcej słońca na Dolnym Śląsku. Trochę przejaśnień również na Pomorzu Zachodnim. Poza tym na niemal cały kraj w chmurach, a jeśli pojawiają się jakiekolwiek przejaśnienia, to są to naprawdę krótkotrwałe. Deszcz pada od wybrzeża przez Kujawy centrum po Wielkopolskę. Również w Małopolsce przelotnie pada. Temperatura wyrównana około siedemnastu do osiemnastu stopni, najcieplej w Warszawie dziewiętnaście. W ciągu dnia tych opadów początkowo najwięcej spodziewamy się na północy i wschodzie. Jednak w miarę upływu dnia będzie coraz więcej przejaśnień, najwcześniej od południowego zachodu, a najwięcej słońca od Pomorza Zachodniego po Śląsk, ale przejaśnienia również i rozpogodzenia na wschodzie. Zanikające burze na krańcach wschodnich i od dwudziestu jeden stopni w Suwałkach do dwudziestu czterech w Rzeszowie. Ciśnienie spada, w południe na warszawskich barometrach będą dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale, a skoro zbliża się taki przedłużony weekend, to szybko spójrzmy, co będzie się działo w świąteczny piątek. Na pewno więcej słońca, ale chwilami będzie się chmurzyć i w wielu miejscach na północy, ale także południowym zachodzie oraz w rejonach podgórskich i w górach może spaść przelotny deszcz. No i w dalszym ciągu w wielu miejscach mogą pojawić się burze. I od dwudziestu trzech stopni na Pomorzu i Wybrzeżu do dwudziestu czterech w głębi kraju, dwudziestu sześciu na krańcach południowo-wschodnich. W sobotę znacznie więcej chmur i deszczu, miejscami znów może padać dość mocno. Ponadto w wielu miejscach na zachodzie, Suwalszczyźnie i Podkarpaciu ponownie będą przechodziły burze. Niektóre mogą się okazać gwałtowne. I od dziewiętnastu stopni w Małopolsce do dwudziestu czterech w województwie podlaskim. W niedzielę poprawa pogody. Sporo słońca, deszcz tylko gdzieniegdzie na północy i południu, ale nie za ciepło, od dwudziestu jeden do dwudziestu trzech stopni.
Czekamy do niedzieli, a potem lepiej?
A potem ma być takie typowe polskie lato, czyli właściwie dalszy ciąg takich urozmaiceń, czyli nawet jak będzie słonecznie, to szybciutko przypomina sobie deszcz, tu i ówdzie burza i ta temperatura nie będzie przekraczała dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni.
Gdzieś tam pokropi.
Póki co.
Za naszym oknem Zakopane, całkiem niedaleko Starego Sącza. Rzeczywiście nie wygląda to dobrze. Ciągle chmurzyska wiszą gdzieś bardzo, bardzo nisko. W takich sytuacjach najczęściej jest tak, że najszybciej możemy na Państwa współpracę liczyć, więc serwis zdjęciowy ze Starego Sącza, jeśli jest, przyjmujemy w każdym. Jeszcze tego dziś nie było, a chyba najwyższy czas coś Państwu z prasy zaproponować. To powinno cieszyć nas Polaków, ale czy na pewno? I w Gazecie Wyborczej, i w Rzeczpospolitej na pierwszej stronie. Ceny w dół, kto zyska, kto straci, jej okropność, deflacja w Wyborczej.
Panie redaktor, od czego zacznę?
A proszę bardzo, Gazeta Wyborcza. Ceny w gospodarce spadają. W lipcu pierwszy raz w historii mieliśmy do czynienia z deflacją, zjawiskiem, które przez dekadę dławiło gospodarkę Japonii. Czy mamy się w związku z tym czego bać, pyta retorycznie gazeta, ale może nie do końca retorycznie, bo próbuję jednak na to pytanie znaleźć odpowiedź. G U S podał, że za cały koszyk dóbr i usług, które co miesiąc kupujemy, zapłaciliśmy średnio dwa dziesiąte procent mniej niż w lipcu ubiegłego roku. Takie zjawisko właśnie nazywa się deflacją w odróżnieniu od inflacji, która oznacza wzrost cen. To oczywiście nie znaczy, że wszystko tanieje. Nasz koszyk kosztował mniej głównie za sprawą żywności. Krótka i łagodna zima sprawiła, że zamiast nowalijek z importu wcześniej zaczęliśmy kupować w zieleniakach i na bazarach warzywa krajowej produkcji. No i one bardzo szybko taniały. Na dodatek zbiory w tym roku zapowiadają się wyjątkowo dobrze i to jest ten element, który sprawił, który, który był głównym, główną przyczyną powstania deflacji. Nie jesteśmy na szczęście w sytuacji Japonii. Nasza deflacja jest raczej dobra. Żywność przecież i tak będziemy kupować. Nie poczekamy z obiadem miesiąc, aż schabowy będzie jeszcze tańszy. Tak dość obrazowo tłumaczy jeden z ekonomistów. Więc dla przeciętnego Kowalskiego spadek cen będzie niezauważalny przy tak aptekarskiej skali. W naszej pamięci łatwiej zostają wzrosty jednak cen niż spadki.
Tyle o deflacji, która no, drepcze. Na razie mówimy o niskiej inflacji chyba, choć ta deflacja to już widmo bardzo prawdopodobne. Jedzie z Ukrainy, jedzie, jedzie z Rosji, jedzie do Ukrainy, choć gdzieś po drodze zaginął. Łączymy się teraz z korespondentem Informacyjnej Agencji Radiowej w tym rejonie, Paweł Buszko przy naszym telefonie. Dzień dobry, redaktorze.
Dzień dobry.
Czy my już wiemy, gdzie został zlokalizowany i czy, czy i kiedy dotrze do Ukrainy? Paweł Buszko, Informacyjna Agencja Radiowa w korespondencji dla Telewizji Polskiej. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Pytanie, które będzie pytaniem zadawanym często do momentu, kiedy konwój wjedzie na teren Ukrainy, to pytanie o to, czy Ukraińcy w ogóle mają dobre rozwiązanie w takiej sytuacji. Szósta pięćdziesiąt jeden, trochę spóźniony, ale zawsze skrót informacji. Twoje info cały czas w oczekiwaniu na Państwa informacje i relacje z Podkarpacia, dokładnie z tych miejsc, w których nocą przeszła nawałnica, zrywając dachy z budynków. Krajobraz po nawałnicach w województwie podkarpackim wygląda właśnie tak. W miejscowości Malawa w gminie Krasne, w co najmniej kilkunastu domach. Gwałtowny wiatr zerwał dachy. Fala nawałnicy przechodziła przez Łańcut, przez Malawę, Rzeszów, potem przez Boguchwałę. A przy naszym telefonie rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji w Rzeszowie, starszy kapitan magister Grzegorz Wójcicki. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Jaki krajobraz po tej nocy może nam pan opisać? Grzegorz Wójcicki, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji w Rzeszowie. Bardzo dziękujemy. A u nas serwis za moment.
Dziękuję bardzo.
W sprawie, o której za chwilę nic nowego, ale może się doczekamy. Wczoraj UEFA obiecywała albo wczoraj wieczorem, albo dziś przed południem, czyli rano dowiemy się, jakie będą losy Legii w tych bardzo ważnych piłkarskich rozgrywkach. Mamy swoich ludzi, nie wiem czy ze wstrzymanym oddechem, ale na pewno na, na wyczekiwaniu. Maja Wójcikowska przed stadionem Legii. Dziś rano powinniśmy poznać szczegóły tej decyzji. Są tacy, którzy mówią, z tego opóźnienia może wynikać coś dobrego dla nas. Czy tak jest w istocie? Czwartek, czternastego sierpnia, Alfred Euzebiusz Kalikst Maksymilian. Pamiętajcie dziś o nich, proszę Państwa, bo to ich bardzo ważne święto. Bez fal startów, skrót informacji. A tymczasem biały konwój w drodze i pytania ciągle aktualne. W środku pomoc czy prowokacja? Zwierzę głodne wiedzy, a oni go paralizatorem i pałą. Okropne. Okropne. siódma trzydzieści sześć w tej chwili Podkarpacie budzi się przed trudnym dniem. Wielkie sprzątanie trzeba tam będzie zaordynować po tym, co pogoda w nocy nawywijała. Jeśli Państwo potrafią to opisać, pokazać, będziemy wdzięczni za e, zdjęcia i kadry. A za chwilę Karolina Lewicka podejmie Andrzeja Rozenka. Polecamy tę rozmowę.
Gość poranka, dzień dobry Państwu, Karolina Lewicka i Andrzej Rozenek, poseł Twojego Ruchu. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Pan poseł będzie dzisiaj bohaterem serialu Zjednoczenie Lewicy, odcinek sto dwudziesty drugi. W odcinku sto dwudziestym pierwszym wczoraj Leszek Miller zaproponował powstanie komitetu S L D Lewica Razem, Twój Ruch bez entuzjazmu. Zakończenie tej rozmowy. Andrzej Rozenek, Twój Ruch. Bardzo dziękuję. Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję pięknie.
Życzę udanego dnia. Do zobaczenia.
Sierpień tego roku dla pielgrzymów nieszczególnie łaskawy, ale oni tym się nieszczególnie przejmują. Pogoda to nie jest najważniejsza rzecz, kiedy się idzie, więc idą z różnych zakątków Polski właściwie w jedno miejsce, do Częstochowy, ale dodajmy nie tylko, bo mm, tych destynacji pielgrzymich, yy, zwłaszcza w sierpniu w Polsce wiele, ale Częstochowa przeważa. W przeddzień święta Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny do Częstochowy przybywają z całego kraju ostatnie pielgrzymki, yy, między innymi pielgrzymka żołnierzy Wojska Polskiego i żołnierzy innych państw NATO, a także pielgrzymka warszawska w Górce Przeprośnej, to jest tuż przed Częstochową. Marcin Tulicki, nasz człowiek w tym miejscu. Cześć Marcinie. Powiedz, czy, yy, czy da się Mniej więcej obliczyć, wykazać, jak wielu pielgrzymów już dotarło na Jasną Górę.
Witaj.
Marcin Tuliski z Górki Przeprośnej u bram Częstochowy, można by rzec, liczy pielgrzymów, a Częstochowa czeka. Dzięki, Marcinie. Tymczasem w Łowiczu chmurzyska przywaliły las. Tam na nic dobrego się nie zanosi niestety. Dziękujemy za zdjęcia. Czekamy na te z Podkarpacia. Tam dziś najbardziej gorąco, zwłaszcza po nocy, która bywała ciepła, ale też bywała zimna. Wielkie sprzątanie będzie tam konieczne. Cały kraj w dość silnym zasięgu bardzo gwałtownych atmosferycznych zjawisk. To jest Chorzów i nocne zdjęcia naszego telewidza. Lało jak z cebra, grzmiało jak się patrzy i błyskało chwilami. Twoje info czeka na Państwa znak sygnał w sprawie tego, co nocą. O proszę. Nie jedno takie miejsce w Polsce pod taką nawałnicą. A w Zurychu, odległym od Polski, same sukcesy. Może nie same, ale yy, dla nas na pewno. Trochę niespodziewanie Robert Urbanek zdobywa brązowy medal w rzucie dyskiem. Cieszymy się, że kolejne nazwisko da się dopisać do listy naszych sportowych faworytów. Tyle radości. I tyle czasu. ósma zero zero, Diana Rudnik i serwis.
Zapraszam. Po ponad dobie postoju rosyjski konwój z pomocą humanitarną dla wschodniej Ukrainy opuścił Woroneż i zmierza w kierunku ukraińskiej granicy. Pojawiają się sprzeczne doniesienia na temat tego, na które przejście graniczne dojedzie kolumna złożona z dwustu osiemdziesięciu ciężarówek.
Nasze gratulacje. Wszystko się może zdarzyć. Trochę tych finałów przed nami, a nasi w dobrej formie. Przy sporcie zostajemy. No, takim wyczekiwanym silnie sporcie. Maja Wójcikowska przed stadionem Legii to jest mekka tych, którzy modlą się w tej chwili o to, aby UEFA się jednak pomyliła i zmieniła swoją decyzję sprzed kilku dni. Tylko jakie są na to szanse? Powiedz, Maja, czy tam się pojawiają jacyś kibice, czy na razie nie ma nikogo, a jeśli już by przyszli, to z jaką nadzieją i na czym opartą? Abyśmy wszyscy tak chcieli. Maja Wójcikowska z taką nadzieją, bardzo dziękujemy. Niewiele jeszcze wiadomo, ale poczekamy. Trochę już czekaliśmy, więc parę godzin nam różnicy nie robi. Pogoda na pierwszym planie u nas za chwilkę. Marzena, Marzena Słupkowska już z nami, ale wcześniej, zanim ten raport, to jeszcze zdjęcia naszych telewizów. Gdzieś z Podhala dociera do nas taki film. Też było pochyło, jak Państwo widzą. Lało, wiało, wycieraczki nie dawały rady. Bardzo dziękujemy za Państwa czujność, że w takich chwilach uruchamiacie kamery, żeby się potem pochwalić, co udało się zarejestrować. Tym bardziej, że obraz po burzy może być przygnębiający. Tak było na Podkarpaciu minionej nocy, tak było w Małopolsce minionej nocy. Próbujemy się w te miejsca dostać. To są zdjęcia od pana Tomka. Bardzo dziękujemy, że pan o nas pamiętał.
I czekamy na więcej. No to Marzena, chwal się, jak będzie dziś.
Witam ponownie. Niespokojnie może być głównie na krańcach wschodnich, bo tam spodziewamy się burz i na Podkarpaciu ponownie. W najbliższych dniach też tych burz się nie pozbędziemy, więc będzie dynamiczna pogoda i niespokojna, chociaż jest dobra wiadomość, bo jutro będzie więcej słońca, a burze, jeśli się pojawią, to tylko na krańcach północnych, w górach i w rejonach podgórskich. A dzisiaj spójrzmy na mapę. Początkowo dużo chmur na wschodzie i w centrum. Najszybciej rozpogodzenia i chwile ze słońcem pojawią się na zachodzie, tak w linii od Pomorza Zachodniego przez Dolny Śląsk po Małopolskę, ale w miarę upływu dnia sukcesywnie tych przejaśnień, a nawet rozpogodzeń będzie coraz więcej, a i opady będą coraz słabsze na wschodzie. Chociaż po południu te burze nie tylko na Podkarpaciu, ale także na krańcach wschodnich mogą się pojawić. I od dwudziestu jeden stopni w Suwałkach przez dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech w Rzeszowie. Ciśnienie spada, w południe na warszawskich barometrach będą dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale.
Jak słyszę, pogoda będzie dynamiczna, to zaczynam się bać. To jest taki bardzo miły eufemizm, ale niczego dobrego nie opisuje.
Chyba większość z nas się zaczyna bać. Mm. Bo niestety nie ma takiego spokoju, takiej łagodności, jak czasami bywa, że jest nad nami wyż i od morza aż po same góry jest słońce i właściwie nic nam nie przeszkadza, oprócz może silniejszego delikatnie wiatru, może zbyt wysokiej temperatury, ale w tej chwili jest niebezpiecznie ze względu na burzę.
W wakacje nie ma zbyt wysokiej temperatury. Tak nam się wydawało.
Ale bywało.
E, tyle wiemy, że do niedzieli trzeba wytrzymać. W niedzielę pogoda ciut lepsza, a potem, a potem się zobaczy. Marzenka wraca za pół godziny, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
My wracamy do politycznych wątków, ale to za chwilę, już w tej chwili anonsujemy. Paweł Kowal wrócił z Ukrainy całkiem niedawno, więc wie najlepiej, czy dostajemy stamtąd rzeczywisty obraz zdarzeń. Musimy tu postawić kropkę.
Nie, ale innymi działaniami.
Paweł Kowal, Polska Razem, z komentarzem u nas w tej
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
sprawie. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.